Program się kończy i pytanie, co dalej? Jakie plany na przyszłość?
Moje plany na przyszłość? Moje plany na przyszłość to praca muzyczna, troszeczkę ostatnio u mnie zawieruszeń muzycznych i prywatnych, i zawodowych, więc muszę się w tym wszystkim odnaleźć, odkopać, a później zobaczymy.
A co z Sylwestrem?
Nic.
Gdzie wystąpisz? Na jakiej scenie muzycznej?
Chyba na żadnej.
Niemożliwe.
Niemożliwe, zobaczymy.
W Zakopanem cię zobaczymy?
Nie, nie wiem, nie wiem, nie wiem.
Margaret, powiedz mi jeszcze jedno. Czy gdyby się pojawiła propozycja wzięcia udziału w kolejnej edycji The Voice of Poland, zgodzisz się?
Nie wiem.
Co takiego powoduje, że masz takie opór?
Wiesz co, nie opór. Ja przygodę z programem The Voice of Poland będę wspominać świetnie, bo to faktycznie przygoda, zupełnie coś nowego dla mnie. Świetni ludzie, naprawdę chciałabym też przede wszystkim powiedzieć o tym całym ogromie ludzi, którzy pracują, których nie widać, a którzy są po prostu dla nas tak strasznie ważni w tej pracy i z uczestnikami, poza kamerami. To są naprawdę bardzo istotne osoby i cieszę się, że mogłam się z nimi zaprzyjaźnić, mogłam je poznać. A nie wiem, bo nie wiem, bo wiesz, jestem kobietą i zmieniam zdanie często. <laughs>